He, mały! Odpieprz się stamtąd, to nie młockarnia! A jak już wlazłeś, to przynieś mi piwo. W teczce jest i nic tam nie ruszaj.
A sam se pan weź, potem będzie, że coś zginęło.
Widzicie go ze wsi, a nie głupi. A po coś ty tam w ogóle las?
Interesuje mnie po prostu. Sam chcę być kierowcą, zawodowe prawo jazdy zrobić.
Znudziło się łopatą machać.
Po to macham, żeby zarobić na prawo jazdy.
A po co zarobić? Idź do kadr, pokloń się grzecznie, to sami cię za darmo skierują.
Naprawdę?
A garniturek masz? Bo oni tam w kadrach nie lubią, jak się tak w roboczych lachach włazi do ich apartamentu.
Nie mam.
To seku. Krawacik ładnie zawiąż, włoski przyczesz, kielicha strzel na odwagę i masz to z głowy. <laughs>